Co, dawno się nie widzieliśmy w tym miejscu, jutro będę zmieniać plakaty, ale to, co widzieliście na początku, to słuchajcie, coś dla mnie rewelacyjnego, nowe maski od Elbiotiki. I ja już wam ostatnio mówiłam, że ja się zakochałam w tych maskach w płacie i to jest teraz nowość, maska dotleniająca plus dwutlenek węgla. I to jest dla każdego... O, przepraszam. I ta maska, którą widzieliście, to jest maska dotleniająca plus dwutlenek węgla na tkaninie. No i widzieliście, że ona ma jeszcze taką możliwość, że możemy ją sobie założyć na oczy i też dotlenić naszą skórę w okolicy oczu. A ja dzisiaj ubrałam sukienkę, którą może kiedyś kojarzycie. Ja ją dostałam z Shein. Tutaj sobie poprawię jeszcze. <laughs> I idziemy świętować urodziny mojego męża. Tak jak widzieliście, urodziny mojego męża w tym roku spędziliśmy na terenie Browaru Obywatelskiego w Tychach. To jest restauracja Conamore, tak? Dobrze pamiętam. Pierwotnie mieliśmy coś tutaj zrobić w domu, ale właściwie po pierwsze ja byłam trochę zmęczona po całym tygodniu, a po drugie wczoraj miałam zapalenie zatok, znaczy tej jednej zatoki i tak mnie strasznie bolało, że nawet dobrze, że zdecydowaliśmy się już w piątek na rezerwację właśnie miejsca w... A kto do mnie idzie? Ktoś tu do mnie idzie? Co to za mały szkrab do mnie przyszedł? Kto dzisiaj składał tatusiowi tak ładnie życzenia? Ale ty jesteś cały zgrzany, ty tu biegasz i szalejesz, tak? A gdzie ty pełzniesz znowu? I powiem wam, z tymi śliniakami było śmiesznie, bo mogli nam to założyć, nie wiem, 30 sekund przed podaniem dania. Ile żeśmy siedzieli w tym? Z 5 minut?
Tak.
I to tak śmiesznie wygląda, że siedzi...
Co to? <laughs> Tata zjadł.
A i powiem wam, że to strasznie śmiesznie wygląda, że siedzi przy stole małe dziecko, czwórka dorosłych i wszyscy siedzą w takich śliniakach. No więc wzbudzaliśmy małe zainteresowanie, ale to było konieczne, bo zamówiliśmy coś przepysznego. Także jeżeli mielibyście kiedyś ochotę na elegancki obiad w Tychach, to polecamy. Chociaż te steki są horrendalnie drogie, ale tak jak mój mąż powiedział, raz w życiu się ma 33. Chyba nigdy o tym nie mówiłam.
Na vlogu, że mój mąż jest o tyle lat ode mnie starszy. Teraz będzie, mogę zrobić taki clickbait, wiecie, bardzo mnie bawią takie nastoletnie twórczynie, które mają takie filmy w stylu byłam ze starszym mężczyzną, taki zrobię, o, zrobię sobie clickbait i sprawdzę jak z ciekawości jaka jest klikalność w taki film. Także tych, którzy teraz się będą denerwować, to zobaczymy, czy ciekawość ludzka wygra i jakby zobaczymy, o ile więcej wyświetleń ma taki filmik. <laughs> Powiem wam szczerze, że tak w dorosłym życiu to się taka różnica wydaje nieduża, ale jak sobie pomyślę, że jak ja byłam w wieku Antka, to mój mąż był już w szkole, był w pierwszej klasie, to wtedy sobie myślę, że jak sobie pomyślę, że na przykład żona Antka już siedzi w szkole i się uczy, a on jeszcze nie umie mówić, to spora różnica. Jestem ciekawa, jaka jest różnica między wami a waszymi mężami. W plus, na minus, w sensie starsi, młodsi i o ile lat. Dajcie znać, bo to nawet jest ciekawe. Także były teraz 33. urodziny mojego męża. Śmialiśmy się, że wiecie, co rok właściwie, za rok może powiedzieć, że 34, 35 i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, 33 też się ma tylko raz w życiu. Miał ochotę obchodzić trochę bardziej elegancko, dystyngowanie. To sobie obchodził. I tylko plus dla nas. O, przyszedł ktoś. A tak na książką. No to chodź. A powiesz papa? Papa. <laughs> To kończymy. <laughs> Papa. Tak? Ale jesteś spocony. Wow. No to tu musisz, wiesz, bo tak to cię nie widać, kochanie. Papa, papa, papa.
Tata.
No trzeba papa mówić.
Baba.
No papa, ślicznie. Papa. Poprosiłam moją mamę, żeby znalazła zdjęcie, na którym jest mój plakat z dzieciństwa i tak jak widzicie tutaj, niestety nie jest jakby w całości uchwycony, to był taki dziewczynka z psem i jak widzicie, ja próbowałam się wspinać na łóżeczku i obrywać. Potem moi rodzice, jak dobrze pamiętam, obcięli to i już nie był taki postrzępiony. No ale ja po prostu ja tutaj mam rok, zaraz wam powiem, mama mówiła, że to jest z marca, koniec marca 91 roku, także ja mam na tym zdjęciu roczek i kilka dni. No jak widzicie, taka byłam cwaniara, że sobie tutaj wchodziłam i ja ten plakat bardzo dobrze pamiętam, jak wisiał właśnie nad moim łóżkiem, dlatego tym bardziej Was zachęcam do wzięcia udziału w tej promocji, którą wymyśliliśmy z Lulalow. Wszystkie szczegóły są pod ostatnim vlogiem.